Prezydent Stanów Zjednoczonych i premier Japonii spotkali się w Pearl Harbor. Barack Obama i Shinzo Abe upamiętnili ofiary ataku japońskiego lotnictwa na amerykańską bazę wojskową w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Premier Abe powiedział, że składa szczere i wieczne kondolencje z powodu śmierci ponad dwóch tysięcy czterystu osób. Prezydent Obama powiedział natomiast, że amerykańsko-japoński sojusz nigdy nie był tak silny. Politycy złożyli wieńce w miejscu pamięci ofiar ataku, który był przyczyną przystąpienia U S A do drugiej wojny światowej. Shinzo Abe jest pierwszym japońskim premierem, który odwiedził pomnik U S S Arizona. Carrie Fisher nie żyje. Aktorka, która przeszła do historii kina jako księżniczka Leia z Gwiezdnych Wojen, zmarła na zawał serca. Fisher przeszła zawał w piątek podczas lotu z Londynu do Los Angeles. Po wylądowaniu trafiła do szpitala. Carrie Fisher debiutowała w siedemdziesiątym piątym roku, miała dziewiętnaście lat, gdy stała się znana jako księżniczka Leia w pierwszej trylogii George'a Lucasa Gwiezdne Wojny. Fisher była również autorką książek. Na podstawie jej autobiograficznej bestsellerowej powieści Pocztówki znad krawędzi powstał film. Dom w dzielnicy Queens w Nowym Jorku, w którym Donald Trump spędził pierwsze cztery lata życia, został wystawiony na licytację. Dom pochodzi z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, ma pięć sypialni, cztery łazienki, salon z kominkiem i osobną jadalnię. Agencja szacuje, że dom zostanie sprzedany za trzy do pięciu milionów dolarów. Latem, czyli przed wyborami prezydenckimi, które wygrał Trump, był początkowo wystawiony na sprzedaż za milion sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Potem cenę obniżono do miliona dwustu. W końcu postanowiono szukać nowego właściciela w drodze licytacji. Od przyszłego roku płyta Rynku Głównego w Krakowie i otaczające ją ulice będą bardziej chronione przed skutkami imprez masowych. Chodzi głównie o imprezy masowe wymagające użycia ciężkiego sprzętu i montażu konstrukcji, po których może być niezbędna naprawa nawierzchni. Wpłacenie kaucji i wykupienie ubezpieczenia przez organizatorów pokryje koszty ewentualnych szkód. Gospodarze miasta liczą też, że takie zobowiązania finansowe skłonią firmy i przewoźników do większej ostrożności w trakcie pracy.